Myślę, że na pytanie, co to jest rodzicielstwo bliskości, o co w tym chodzi, bardzo dużo jest odpowiedzi różnych. Jedna z takich, którą lubię, to jest taka, że to jest takie rodzicielstwo, w którym mamy zaufanie do dziecka, ale też do siebie. Inna to jest taka, że rodzicielstwo bliskości na pierwszym miejscu stawia relacje i bliskość emocjonalną, kontakt emocjonalny. Inna jest jeszcze taka, że rodzicielstwo bliskości to jest takie rodzicielstwo, w których traktujemy dziecko podmiotowo, tak jako tak samo indywidualnego, odrębnego człowieka, jak my jesteśmy. Myślę też, że rodzicielstwo bliskości jest bardzo takim rodzicielstwem opartym na takiej poważnej naukowej wiedzy, że teraz jest coraz więcej wiedzy na temat rozwoju, rozwoju emocjonalnego, rozwoju mózgu dziecka, tego, co się w ogóle w ludziach dzieje, w ich głowach, w ich organizmach. I ta wiedza, która jest, daje nam coraz więcej informacji, ale coraz bardziej potwierdza to, co w rodzicielstwie bliskości rodzice tak dość intuicyjnie robią.